A jak mnie łeb napierdala, a tutaj jest kamera, przepraszam. Musicie wiedzieć, że mocno wczoraj zachlałem, paliłem blanty do 5 rano, obudziłem się na kanapie i teraz mam kaca, przez co mnie głowa boli. Ale no dobra, czym się dziś zajmiemy? Podobno wstał do żywych hech Jason Voorhees. Ayuwoki grasuje na terenie cmentarza. I potwory wodne. Ktoś nie sprecyzował, o ciul chodzi, ale dobra, lecimy. A pamiętacie mój wóz z ostatniego odcinka ze mną? Okazało się, że ktoś go ukradł, typa nie znaleziono. Ale wóz już tak, ale poszedł do kasacji, bo wszystko było rozwalone. Ale mam nowy i nie narzekam, ale obecnie znajduje się u Vlada. Dlatego muszę ogarnąć Ubera i zobaczycie to cudo. To widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy teraz tylko do garażu i kurna jestem podjarany. Patrzcie na to Volkswagen T5. Fura, która kosztowała mnie zero nic. Dlaczego? Zapytacie, dlatego, że to biuro go kupiło dla mnie. Kurczę, ale klei. Ten dźwięk. Firmowe paliwo, firmowy samochód, firmowe wszystko. Dawaj malina, ciągniesz. Ale dobra, koniec tego gadania, warto byłoby włączyć jakąś kolendę i jedziemy do Jasona.
No właśnie, drogie dzieci, już niedługo północ, trzeba się kłaść do łóżek. Chyba że chcecie jeszcze jedną opowieść. No to słuchajcie uważnie. W pokoju unosi się zapach domowej babki. Wiewiórka przy ognisku grzeje zamarznięte łapki. Pierwsze płatki śniegu przynoszą nam zimę, a ja wjeżdżam ci na haus z chujem twardym jak He-Man. Wszyscy uderzyli w kimę, północ na zegarkach. Mam kostium Mikołaja plus czarna kominiarka. Zgarniam wszystko, co szybko się sprzeda w dziedzinie niszczenia świąt. Mam pierdolony medal, jestem jak Jedi, niewidzialny jak Ghost Dog. Otwarcie z zewnątrz okna jest rzeczą banalnie prostą. Zajmę się twoją siostrą, po cichu w stylu Bonda.
Jesteśmy już na miejscu. Zobaczmy, czy ktoś żartował, czy nie. Ktoś tam leży, czyli już wiadomo, że to nie był głupi żart. Zrobię zdjęcia. Ale wychudłeś. Za to jesteś tak samo brzydki jak wcześniej. Ciekawe, czy dalej tak słaby.
You want me to shoot you as well?
Czy coś się zmieniło?
Czekaj, mam tu coś lepszego. Dobra, trzymaj bombę na mordę. Nic się nie może zmarnować.
You lost the wheel.
No dobra, to jaraj się jaraj, jak to pewien raper śpiewał. Co ja nie trafiam czy jaki chuj?
Now stay cool.
Dobra, wybuchniemy kwada i mam nadzieję, że ty z nim. Ale zmieniłeś się od tamtego czasu, teraz byłbyś osłabiony. Fuck, spadłem i kurna boli mnie wszystko.
You gonna stay cool now.
Dobra, koniec z tobą. Wybuchniesz jak fajerwerka. Kurna, jednak bomby nie były najlepszym pomysłem. Jakimś cudem odnalazł mnie jakiś drwal, o dziwo Jasona nie było. A teraz muszę leżeć w łóżku. Czuję się słabo, że mnie pokonał. Nie. Nie mogę tak leżeć bezczynnie, są jeszcze dwa potwory, które trzeba pokonać. I znów łeb napierdala. Lecimy po Ayuwoki. Jak ktoś nie wie kto to, no to wpisz sobie w necie. Już na poważ to animatronik creepypasta o piosenkarzu Michaelu Jacksonie. Tak pokazuję w necie, bo wcześniej sprawdzałem. No to polecimy klasyczkiem.
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać. Jebać, może z kurwą ruszę, jeśli zajdzie potrzeba, a na razie to zlewam. Jebać, czegoś się spodziewał, że tutaj zginę? Pu, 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 nie ten rocznik, skurwysynie, farszem nabijam cukinię, jeśli bit byłby cukinią. Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Zagrasz ping-pong, to kurwa.
Jesteśmy na miejscu. HMMA, co to za ludzie? Widzę, plotki szybko się rozprzestrzeniają, ale trudno, zobaczymy, o co chodzi z tym. Co jest kierwa ajuwoki, co on tu robi, to tak kiepska pasta, że myślałem, że to fake, chilluj bombę, okej? Dobra, ostatni potwór, mam nadzieję, że chociaż on mi wyjdzie dobrze. No i po taksi. Halo, jest tu ktoś albo coś. Okierwa magia chociaż bije się z potworami, czy mnie to dziwi, w sumie to nie.
To jest ochrona wybrzeża, zachowaj czujność, w pobliskim jeziorze są potwory. Z naszego ostatniego raportu wynika, że są przeciwni eksplozjom. Szeryf zostawił broń na wybrzeżu. Wszyscy cywile w okolicy ewakuujcie się.
O cholera, jestem w dupie. Do RPG szybko ich zabić. Kurna, jak pizga w tej wodzie. Pół. Hehehe pół. Ciężkie się wylosowało. Oj ciężkie. A one są coraz bliżej. Tak nie może być. Coraz gorzej ze mną. Już nie to samo ciało i siła. To już nie ten sam Carl Johnson. Dobra, dwóch zdjętych.
Nie. Kierwa nie. Ja pierdolę, jak mnie łeb napierdala, nie wytrzymam zaraz. Gdzie ja jestem? Co się działo? Gdzie Mietek z Wladem? Vlad. Mietek. Halo. Vlad. Mietek. Gdzie konsola moja? Była i nie ma. A właśnie, chciałbym życzyć razem z MikoPL wszystkiego najlepszego w te święta oraz w nowym roku. Wiadomka, żeby było lepiej. Kasy dziewczyny. No może, że macie, no to spokoju od niej, ha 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 ha. I co najlepszego w życiu i cześć do kiedyś tam.